To będziemy jedli. Ja kurwa mać.
Ja pierdolę.
Mamy pizzę na pół.
<laughs>
<laughs>
No i dzielimy to teraz na trzy.
Aj kurwa.
Jedną i drugą i chuj.
No ale to przedziel. Jak to kurwa jest?
No to zaraz oderwij.
<laughs>
No już teraz się oderwie. Ładnie. Aha, ale pięknie. I teraz na trzy to. Albo to.
Już mnie ręka boli. Skurwysynie. Kurwa.
Nie będzie tak chyba.
Jebać to. No, to wezmę w tą stronę.
O ja pierdzielę.
Chyba się rozerwie. Weź coś złap z drugiej strony.
Jak?
Dobra, łap. Sobie to rozerwać jakoś. No i gitara.
To tu jakiś włos jest?
Gdzie?
Kurwa. Włos był.
Ej, tam jebać. Ta laska wrzuciła. No.
Tak, brudny jest.
Kurde.
Już dobra. Wydamy. Studenci.
Krój się, kurwa mać. Na darmo warkę kupowałem. No. Jedźcie, to się następne pokroi później.